Masz jeszcze te 8 monstermitów? Bo to świnka jest.
No mam 5. A co, chcesz ją wynająć?
To daj, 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 daj 4. Nie, nie, daj 4.
Dobra, masz wszystkie.
I patrz, patrz. Chodź tu, świniak.
To wynajmujesz ją, tak?
A w sumie na razie wynajmę, ty.
No.
I chodź, będziesz mi pomagał, świniaku, pieprzony.
A, czyli on... A, bo on ścinał drzewa, no, zapomniałem.
No dawaj, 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 no ścinaj! Jak jesteś bezużyteczny, to jest aż chore.
<laughs>
Dałem ci 3 mięsa i ty nie ścinasz. Weź siekierę i wszystkie drzewa na tym obszarze albo pospalaj z pochodnią dla węgla, albo coś, okej?
Czekaj, tak żeby nie podpalić całego lasu. Żeby potem młynu nie było.
No to też fakt. Że no nie uciekaj z Chestera, weź odłóż Chestera koło ogniska, żeby już wystał.
Dobra.
Bo tam z tego co pamiętam ma kamienia, się przydadzą na crackpoty.
A nie wiem, co on tam ma, nie pamiętam już.
A nie, nie ma. Gdzie są kamienie? Ty masz kamienie?
Czekaj, nie pamiętam, jaki zasięg ma. Dobra. Podpal to. Zobaczymy, co się wydarzy, co się wydarzy.
3, 3. Gdzie my chcemy mieć postawione jakby takie główienko z tymi, z chestami?
No nie wiem, wybieraj. Ja to tam lotto.
Dobra, na razie. Muszę rozplanować sobie w głowie. Dobra, na razie sobie to walniemy tak o. Chyba. Przełożymy całą trawę zbędną. No włóż to, no
Nie no, motyl do ognia wleciał.
debil. To na razie jakieś gówno to wsadzę.
Dla ciebie będzie ten motyl.
Dobra, dzięki.
Na ile węgla będzie ci potrzebne?
No ale patrząc na to, że chcę...
Zdycha.
No więcej, co to? My chcemy mieć 6. Czyli food. Czy będzie cooking? Jest cooking. Jest cooking. 6 na 1, ale chcemy ich 6, czyli 6 razy 6, 36 węgla.
Łopanie.
No.
Może serio ten las cały <laughs> zjaram.
Będziemy... No możesz. Plus jeszcze chcę postawić przynajmniej 8 drying racków, czyli 8 razy 2, 16. Czyli 36 plus 16, 4, 52.
Ojej.
No tak, tak na start małe, wiesz co chodzi.
No dobra.
No.
Okej. No to tak. Podpal to.
Okej.
Podpal to. Nie wiem, to też możesz. Cyk.
To już drewno. Masz kamień w ekwipunku w ogóle?
No mam.
A ile?
29.
To możesz dać. Się przyda dużo kamienia.
Dobra. No daję ci fulla na razie. Te narzędzia mam to.
Dobra. Akurat dałeś mi idealnie pod staka, chłopie.
No widzisz.
Dobra. A i łopatę miałem zrobić. Daj mi łopatę. Daj mi łopatę. Nawet ze skinem. Let's go.
Jakiego skina masz?
No, z walentynkową szpadą, chłopie, z serduchem. Żebym dostał dzisiaj, no to sobie używam.
Niczego sobie.
No. Dobra, co tam jeszcze? Szyszki. Tu masz takie parę drzew, co możesz spalić tutaj na dole.
No dobra, czekaj,
Już nie wiem. To ja ci je odgrodzę może.
na razie sobie to ogarnę. Kolejne. Coś jeszcze było? Ta. Ciach. Dobra, jakoś idzie to zbieranie.
Mhm. Od razu walniemy sobie te dwie lodówki przy okazji. Bo później będzie problem z miejscem, jeśli weźmiemy tylko jedną.
Dobra, do Chestera ci kładę węgiel.
A już masz?
23 włożone jest. No zara noc, więc jakby...
Dobra, dobra. Szyszki.
Masz jakieś mięcho?
No mam tego Monster Meata. Ci dam. Dobra.
Znowu z nimi się użerać. Ła. A może jednak z dzidy łatwiej będzie? Okej. No. Ojej, gdzie to się robiło? Lina. Okej. Lina była tu. Dobra. A, poczekaj. Ja z golda jeszcze mogę tworzyć, zapomniałem. O! O, nie trafiłem! Kurde, użerać się z nimi. No dobra, trzeba jakieś mięso załatwić, bo jest lipa.
Dobra.
Ja tu wykarkuję zaraz.
Znaczy staro włożyłeś tego? Węgiel, dobra. Też zrobiłem.
Dobra, na razie tak, a potem będzie chyba te trzy skrzynki trzeba rozdzielić osobno na trawę i tak dalej.
Tak, ale to będzie całe pole takie w dół albo wszerz. A ja raczej chyba w dół pójdziemy z skrzynkami.
W dół i wszerz.
No, to ja bym takie 4 na 5, 4 na 6 zrobił. No coś takiego, żeby było.
Tak, kokonów mamy od cholery w pobliżu.
Myślę, bo ten... Powywala trochę ich, żeby trochę mniej ich było jednak.
Okej, dobra. Cooking. Kamienie, to i 3. Dobra. Raz, dwa, trzy. Dobra. Robimy pierwszy już. Kurde, mogłem piknąć Warliego, to bym ci tam robił po prostu na już skoro pod tego przenośnego Meatballsa.
No niby tak, ale ten WX, nie wiem, jakoś tak spoko.
No inaczej na pewno, czekaj.
Nie no, chyba walę świntucha na głowę. Ła.
No potrzebujemy zabić 4 T. 4.
Golden Belta mi dropnął, chłopie.
Kurde man.
Dobra.
Czekaj.
Zbroję się też przy tym robiło, nie?
Tak, tak. Wiesz, tutaj tak ten twój hełm jest lepszy od zbroi drewnianej, wiesz tym.
Tak z dupy mogę stworzyć?
No, chyba.
Armor, tu będzie? Battle helmet. No dobra, battle helmet. I on się robi z dwóch kamienia i dwóch złota. No i cacy. Ty, dobra, idziemy na polowanie zaraz. Mięso jedno mam.
Mhm.
Dobra, weź to. Nie wiem, do czego popiół, nie pamiętam. Dobra, dawaj na polowanie, szybko.
To leć, leć.
No to dawaj, dawaj.
Czekaj, czemu to się tak kurwa stawia, ty? Ja p***le, no kurwa. To leć już, ja to muszę ogarnąć się w kurwa.
Dobra. No nie, no ten Merlin. Kurwa, wyjebał mi się, zblokłem się o drzewo. I zapomniałem hełmu zrobić. Wiedziałem, że o czymś zapomnę.
Widzisz. Zawsze tak jest.
No i pa będzie mnie gonić. No chyba mnie szlak trafi. Odpuść. W ogóle to jest zwykła marchewka, czy ta taka... Ziomeczek wyskakiwał?
Nie, ten ziomeczek wyskakiwał tylko na tym.
Mandrake.
Na wyspie lunarnej chyba.
Na pewno?
Mhm.
No może. Dobra, gdzie jest Chester? Witam. Masz golda?
8 tylko.
No to bym potrzebował.
Potem to mogę ci oddać 4.
Jeden mi wystarczy i dwa kamienie najlepiej.
O, no to z kamieniami będzie problem.
Dwa kamienia, nic więcej. Bo ten hełm bym sobie zrobił.
A masz może jakiegoś jednego kamienia gdzieś?
Właśnie nie.
Dobra, idę kamieni szukać.
No poczekaj, bo zaraz noc.
Nie takie zara. A tu widzę, że w pobliżu jest.
Dobra. Jak tam chcesz. Ja ginę od głodu, nie?
Więc nie masz mięsa?
Nie.
Kompletnie?
No nic, ginę.
Chodź ze mną szybko.
Nie zdążę. Ja mam 30 HP.
Ja Dobra, tu jest Tombstone blisko niby. Koło portalu jest sobie do Tombstone'a podlecisz, co?
No dobra, mówiłem, że potrzeba mi mięsa.
Dlaczego nie przyszedłeś na polowanie?
Bo o hełmie zapomniałem.
Ja pierdolę. To mówisz bez hełmu na ten, chociaż na pająki. Dobra, spokojna głowa. Zaraz będziemy polować, tylko muszę robić to wszystko gówno, mi się tak tego nie chce robić, masakra. To przyjdziesz i ten, i poustawiasz sobie.
No dobra. No nie wiem, gdzie mam lecieć. Gdzie jest ten Tombstone cały? A jest, dobra, widzę go.
Ojejku. To jeden tombstone mniej.
Dobra, spokojnie, no, pomówię, no. Będzie trzeba czuwać nad tym twoim tym mięchem i w ogóle.
Przynajmniej sanity mam wyższe.
No. Widzisz, są plusy. Wiadomo, są minusy, ale jest okej. Tak dopiero w dniu 14 mogło być gorzej.
Noż kurde, ten Merlin zasrany.
Marilyn Monroe. Manson.
No i pano i biegnie za mną, no szlag mnie trafi.
Weź mu wyje.
No. To zaraz będziemy drugiego tombstone'a szukać.
Coś cię zaatakował?
No biegnie za mną.
Ja mu zaraz pokażę, gdzie raki zimują.
No, to dawaj.
Dawaj, chojraku, no. Co? Teraz obsrany jesteś. No i dał mi 30. Psie zajebany.
Ojejku.
Raz, dwa, trzy. No, no i co? Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dobra, to zostaw.
A. O, rybę masz i łódka od razu je weź.
No, weź się przynieś. Ja muszę rzeczy powywalać, bo mam taki syf w eku. Nie wiem, jak to się dzieje, że zawsze mam taki syf. Dobra. Będzie siekiera. Kilof. Łopata. To odkładam. I co dalej? Nie wiem.
Ile mam? 5. Kur...
Ciebie wezmę. Dobra. Zawsze coś.
Kolejne psy lecą. No, kolejne psy lecą.
No dobra, słyszę już. No co, trochę życia już odzyskałem, nie ma lipy. Tu masz motyla, jak chcesz. Bo ja go niestety nie zjem.
Dobra, chętnie. HP odzyskam. O, ale spalią się z tego kwiatka. Chętnie. Chętnie. Dobra, ja potrzebuję sobie szybko zrobić armor. Dwie liny, dwie liny, szybko, dwie liny, dwie liny, hallo.
No dawaj.
Dobra.
Walimy ich.
No, na dziurę ich walimy.
Mam nadzieję, że w noc... Nie no, w noc nie przyjdą. Za długi czas.
Tu. Gdzieś tu paliłem. Nie mówię o Joshu. Okej, dobra.
Kurde, niech zbierają się.
Jeszcze kamienie będę potrzebował szybko.
O, idą! O!
Raz, dwa. Raz, dwa. No i dobra, gangbanga dostaję.
O!
Frajerze.
Dobra, trzy na mnie.
Raz, dwa.
Dobra, walcz z nim, ja z trzema nie walczę.
Raz, dwa. Ja też walczę z trzema. Dobra. Jeden mniej.
To jak ich pokonasz, to mi pomożesz. Ja będę uciekać.
Raz, dwa, trzy. Dobra, chodź. No, kurwa.
Oni nierównomiernie atakują, więc...
Dobra, chodź, chodź, chodź. Dobra, przytankuję ciebie już.
Dawaj. Ła.
Wszedłem mu w tego, dobra. Zbieraj mięso i będzie na ten, na meatballs, tylko muszę szybko znaleźć, kurde, jakieś kamienie. Z tym jest problem aktualny.
A kamień do meatballsów po co?
Kurde, no nie masz jakichś kamieni maybe?
No, mam dwa.
No to na pewno nie styknie.
No nie wiem, ale dam ci.
Dobra, dzięki. Miło z twojej strony.
Dobra. Spalmy ognichu.